Dzień dobry. Kilka razy już Państwu obiecywałem nowy cykl materiałów, a mianowicie cykl poświęcony najwybitniejszym mieszkańcom ziemi krotoszyńskiej, a więc nie tylko samego Krotoszyna, ale także okolicznych miejscowości. Państwo również wielokrotnie dopytywali o tego typu materiały, więc dziś przyszedł czas, żeby przekuć słowa w czyn i wreszcie ten długo zapowiadany cykl rozpocząć. Od razu zaznaczę, że w ramach tego cyklu będę publikował materiały popularyzatorskie, więc nie będą to jakieś rozbudowane historie biograficzne, a raczej takie zajawki mające po pierwsze na celu zachęcić Państwa do dalszych badań, do dalszych poszukiwań, jeżeli ktoś Państwa zainteresuje szczególnie, a po drugie, żeby zapoznać Państwa po prostu z tymi postaciami i z ich działalnością. Część z tych postaci związanych z Krotoszynem już opublikowaliśmy w zeszłym roku, tuż przed pandemią, z panem Danielem Szczepaniakiem, pracownikiem naszego muzeum. Wydaliśmy książkę Wybitni Krotoszynianie. Tutaj opowiadamy tylko o mieszkańcach naszego miasta. Takie lokowanko produktu. O tej książce zresztą już nagrałem materiał w ramach cyklu poświęconego publikacjom regionalistycznym w naszym mieście, więc tylko przypominam, lokuję sobie tutaj taki produkt. Dzisiejszy materiał inaugurujący ten cykl poświęcony będzie Marianowi Langiewiczowi, generałowi, bohaterowi i dyktatorowi powstania styczniowego. Wybór chyba nie jest przypadkowy, ponieważ z takiego punktu widzenia historycznego Marian Langiewicz jest najbardziej chyba rozpoznawalnym krotoszynianinem, zatem od niego zaczniemy i żeby już dłużej nie przeciągać, zapraszam po prostu na materiał. Marian Langiewicz urodził się piątego sierpnia tysiąc osiemset dwudziestego siódmego roku w Krotoszynie w rodzinie lekarza Wojciecha i Eleonory z domu Kluczewskiej. W naszych zbiorach zachował się akt chrztu Wojciecha Langiewicza, a także odpis aktu chrztu samego Mariana Langiewicza. Wspomniany odpis sporządził na początku dwudziestego wieku ksiądz Paulin Wojciechowski, bardzo zasłużony dla naszego miasta duchowny, o którym przygotuję już niedługo podobny materiał. Z aktu chrztu wynika, że odbył się on w krotoszyńskiej farze, czyli w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Ochrzcił Mariana Langiewicza ksiądz Gąsiorkiewicz, a Langiewicz w dokumencie wymieniony jest jeszcze z dwoma innymi imionami, jako Marian Antoni Melchior Langiewicz. Chrzest odbył się dwudziestego piątego sierpnia, czyli raptem dwadzieścia dni po narodzinach. Ojcem chrzestnym był Jan Nowacki, sędzia miejscowego sądu, natomiast matką chrzestną Franciszka Mozerska, dziedziczka Kuklinowa. Marian Langiewicz stracił swojego ojca bardzo wcześnie. Wojciech był lekarzem oddziałów powstańczych podczas powstania listopadowego i zmarł z wycieńczenia w oblężonej Warszawie w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku.
Marian pobierał nauki w domu. Dom rodzinny Langiewiczów znajdował się w pobliżu dzisiejszej szkoły podstawowej numer jeden przy ówczesnej ulicy Kaliskiej. Następnym miejscem, gdzie Langiewicz pobierał nauki, była szkoła powiatowa w Krotoszynie, która mieściła się w budynku poklasztornym, czyli w gmachu dzisiejszego Muzeum Regionalnego. Następnie uczył się w gimnazjum w Trzemesznie, a później studiował prawo we Wrocławiu, Pradze i Berlinie. Podczas służby wojskowej w armii pruskiej Langiewicz został oficerem artylerii. Po krótkim epizodzie w trakcie walk niepodległościowych w Wielkopolsce w okresie Wiosny Ludów udał się do Paryża, a następnie do Włoch, gdzie walczył u boku Garibaldiego o zjednoczenie tegoż kraju. Między innymi wziął udział w wyprawie Garibaldiego na Sycylię w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym, gdzie miał wykazać się odwagą i godnym naśladowania uporem. Rok później, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym, wykładał artylerię na kursach polskich instruktorów wojskowych w Paryżu i organizował polską szkołę wojskową w Genui i Cuneo. W tych szkołach również był wykładowcą. Był zdecydowanym krytykiem powstańczych idei Ludwika Mierosławskiego. Działał w polskich organizacjach niepodległościowych we Włoszech, gdzie związał się z politycznym ugrupowaniem białych, czyli polskim obozem politycznym, który reprezentował ziemian i burżuazję, a także inteligencję i który w kontrze do tak zwanych czerwonych był przeciwny wybuchowi powstania, postulując ideę pracy organicznej. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim na polecenie Komitetu Centralnego Narodowego sprowadzał do Polski broń, głównie karabiny, z Niemiec i Belgii oraz tym samym przygotowywał nadchodzące powstanie. Tuż przed wybuchem insurekcji styczniowej dziewiątego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na wezwanie Komitetu Centralnego Narodowego przybył do Warszawy, gdzie otrzymał awans na pułkownika i nominację na naczelnika wojskowego województwa sandomierskiego. Jego zadaniem było przeprowadzenie koncentracji sił powstańczych w Górach Świętokrzyskich, a następnie uderzenie nimi na Warszawę. W połowie stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego Langiewicz przybył do obozu koło Wąchocka, a dwudziestego drugiego stycznia jego zgrupowanie przepuściło trzy zwycięskie ataki na siły rosyjskie. Ataki odbyły się w Jedlni, Bodzentynie i w Szydłowcu. W tym ostatnim ataku osobiście uczestniczył sam Langiewicz. Tym samym rozpoczęła się kampania, która określana jest czasami mianem kampanii Langiewicza. W wąchockim klasztorze założył obóz powstańczy, w którym zgromadził tysiąc czterysta ludzi zorganizowanych w oddziały jazdy, piechoty i służb. Utworzył tam również kancelarię sztabową, ambulans, drukarnię i niewielką fabrykę broni. Rosjanie uznali Langiewicza za spore zagrożenie i rozpoczęli za nim pościg, uderzając w kilku miejscach jednocześnie. jedenastego lutego Langiewicz pobił Rosjan w bitwie pod Słupią, a sześć dni później tymczasowy rząd narodowy mianował go generałem. Awans generalski dotarł do Langiewicza dwudziestego drugiego lutego wraz z nominacją na naczelnika wojskowego województw południowych, sandomierskiego i dodatkowo krakowskiego.
Siły generała Langiewicza stale rosły. W Małogoszczu połączył swoje oddziały z wojskiem powstańczym idącym z Mazowsza i miał teraz do dyspozycji ponad dwa i pół tysiąca żołnierzy. dwudziestego czwartego lutego zdecydował się wydać pod Małogoszczem bitwę Rosjanom, niestety przeważającym liczebnie. Trochę się przecenił i odniósł porażkę, co zmusiło go też do wycofania się. Jego wspomnianą już przeze mnie niechęć do pierwszego dyktatora powstania styczniowego, Ludwika Mierosławskiego, wykorzystali wielkopolscy i galicyjscy przedstawiciele tak zwanych Białych. dziesiątego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w dworku w Goszczy Marian Langiewicz został ogłoszony dyktatorem powstania. Mimo zwycięskich bitew pod Chrobrzem i Grochowiskami, kolejno siedemnastego i osiemnastego marca, Langiewicz nie widział możliwości kontynuowania walki bez reorganizacji i wzmocnienia sił powstańczych. Według niektórych relacji przeżył załamanie. dziewiętnastego marca podzielił oddział i z grupą kilku najbliższych oficerów podjął próbę przedostania się przez Galicję na Lubelszczyznę, aby stamtąd dalej kierować powstaniem. Po przekroczeniu Wisły, na skutek zdrady, został aresztowany przez Austriaków i przewieziony do Tarnowa. Przebywał początkowo w więzieniu w Tyszowcach, a od końca kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego w twierdzy Józefstadt w Czechach. Mimo usilnych starań i organizowanych prób ucieczki, nie udało mu się powrócić na teren działań powstańczych. Stojąc na czele jedynego większego oddziału powstańczego między dwudziestym drugim stycznia a osiemnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, Langiewicz stoczył aż siedemnaście bitew i potyczek. Z więzienia został zwolniony po dwóch latach, dwudziestego ósmego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku. Wkrótce potem wyjechał do Szwajcarii, a następnie do Wielkiej Brytanii. W środowiskach emigracyjnych był witany i przyjmowany jako bohater. W Anglii ponownie zaangażował się w działalność patriotyczną, jednak rozczarowany brakiem perspektyw dla realizacji celów patriotycznych na samych wyspach, osiadł ostatecznie w Turcji. Między innymi pracował tam jako urzędnik w Ministerstwie Kolei, po czym został przez miejscowe władze mianowany pełnomocnikiem do spraw zakupu broni na potrzeby tureckiej armii jako przedstawiciel fabryki Kruppa. Od tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku bez sukcesów służył także w tureckiej armii. W ostatnich latach życia Marian Langiewicz był zgorzkniały, rozczarowany i osamotniony, przede wszystkim na skutek intryg. Stronił od polityki, jednak zawsze otaczał opieką polskich emigrantów. Na starość zamierzał nawet wrócić do kraju. Na początku tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku, na kilka miesięcy przed śmiercią, przybył do Galicji z zamiarem nabycia posiadłości ziemskiej pod Nowym Sączem. Wkrótce po powrocie do Turcji zmarł jednak nagle dziesiątego maja w Istambule i tam też został pochowany na angielskim cmentarzu Hajdar Pasza, gdzie spoczywa wraz ze swoją angielską żoną Susan.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, jak każdy powstaniec styczniowy, Langiewicz został odznaczony, w jego wypadku pośmiertnie, Krzyżem Niepodległości z mieczami przez prezydenta Rzeczpospolitej Ignacego Mościckiego. Cztery lata później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, minister spraw wojskowych nadał koszarom pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty Wielkopolskiej w Krotoszynie imię generała Mariana Langiewicza. Ponadto Langiewicz jest patronem jednej z krotoszyńskich ulic, ma też upamiętniające go popiersie na krotoszyńskim Małym Rynku oraz nieco mniejsze w budynku Szkoły Podstawowej numer jeden przy dzisiejszych Alejach Powstańców Wielkopolskich, czyli w szkole, która znajduje się nieopodal miejsca, gdzie znajdował się dom rodzinny Langiewiczów. Warto w tym miejscu też wspomnieć o planach, jakie snuto w okresie międzywojennym, aby na wyspie na Stawie Odrzykowskim na Krotoszyńskich Błoniach utworzyć mauzoleum Mariana Langiewicza. Planowano tam sprowadzić ciało krotoszynianina ekshumowane z cmentarza Hajdar Pasza w Istambule, jednakże z planów tych nic nie wyszło, przede wszystkim ze względu na nieciekawą sytuację finansową tak miasta, jak i kraju w tym okresie. Od roku dwa tysiące trzynastego Marian Langiewicz jest patronem parku na wrocławskim Grabiszynie, a w zbiorach Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie do dziś znajduje się szabla Mariana Langiewicza. Jest to angielska szabla oficerska wzór tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak już mówiłem na początku, nie będą to jakieś bardzo szczegółowe filmiki, y, tylko takie zajawki. Mam nadzieję, że dla Państwa interesujące. Gdzieś tam starałem się jakieś ciekawostki przemycać. Jeszcze raz lokuję produkt. Zapraszam do zapoznania się z naszą zeszłoroczną publikacją. Y, Jest tam wiele ciekawych postaci, myślę, że w dużej mierze mieszkańcom naszego miasta nieznanych. A na dzień dzisiejszy jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.